Jest osiemnastego maja, już tyle dni minęło, a my cały czas poszukujemy i poznajemy tajemnicę drogocennej perły, jaką jest Maryja. Dzisiaj wspaniały odcinek, też takim niesamowitym tytule mi się wydaje, Maryi. Najukochańsza kolebka Jezusa. Drugi odcinek z serii, serii, takiej części o Trójcy Świętej. Najukochańsza kolebka Jezusa. Zobaczcie właśnie, to jest takie bardzo odkrywcze też dla mnie, ten tytuł, że Jezus przecież ile razy zasypiał na, jako dziecko na rękach Maryi. Taki mały bobas Jezus, taki mały Jezusik, dzieciątko takie zasypia w najwspanialszej po prostu kolebce. No miał pewnie jakiś tam, może mu święty Józef zrobił jakiś wózek czy coś tam, czy jakąś tam, no, koło, ten, jak to się nazywa, co się leży, takie łóżeczko, tak, co się, co się rusza, kołyska, no, kolebka. Więc, a Maryja jest taką naj, najwspanialszą, najukochańszą kolebką Jezusa, że tak naprawdę on najbardziej chyba, jak każde dziecko chyba tak ma, że najlepiej zasypia się u mamy, ale że właśnie tak też spojrzeć właśnie, że tak Jezus ma taką relację z nią, taką bardzo bliską, że tak jest, no od, od zawsze to po prostu jest na, no mamusia jego i, i jego najwspanialsza mama i, i, i u niej jest zawsze najlepiej. Yy, I ona też nas tak chce tulić. Yy, Jezus jest takim dzieckiem, które yy, zwykle dzieci mają tak, że moja mama, ja pamiętam, jak było, yy, jak byłem chyba w przedszkolu to musiało być i pamiętam, to był mój pierwszy wyjazd do McDonalda. Tak. <laughs> Od tego się zaczęło. Ale nie, wtedy byliśmy z mamą i jej klasą ze szkoły w planetarium w, w Chorzowie i mama tam miała swoich uczniów, wiadomo, nie? I było tak, że pamiętam, byłem zazdrosny bardzo mojej mamie. To jest moja mama. Kurczę. Ja wiem, że to są jej dzieci, ale w ogóle tak jakoś tak miałem, jak miała uczniów. Teraz to już tak rozumiem, że to są ten, już tak inaczej na to patrzę, ale jako dziecko, no to byłem, kurczę, to jest moja mama. No ja wiem, że to jest ich pani i w ogóle, że ją lubią i bardzo dobrze, bo tak ma być, nie? No ale to jest moja mama, rozumiecie? Moja i tyle. A Jezus nie jest takim dzieckiem, że mówi, to jest moja mama, nie, nie dam wam, w ogóle jest, no, taką mamę to nikt by się nie chciał podzielić tak naprawdę. Ale właśnie, ponieważ no, to jest takie najwspanialsze dziecko, taka najwspanialsza mama, no to dzielą się sobą. I nawet w obrazie jasnogórskim jest to ramię takie wolne, nie? Ono tak wskazuje na Jezusa, wskazuje na serce, yy, tak, ale to jest też, to jest jeszcze miejsce dla ciebie.
No. Mama ma dwie ręce. I dla Jezusa, i dla ciebie. I dla wszystkich innych dzieci. Tam się wszystkie inne dzieci pomieszczą. Ale też kolebka, że Jezus, gdzie Jezus zasypiał, gdzie czuł się bezpiecznie, gdzie... Yy, no właśnie, takie najbezpieczniejsze miejsce na ziemi, gdzie jest najczulej, po prostu najmilej zasypiać. Ojejku, no to jest takie ojej. Lubię tę serię, bo wiecie, bo to jest takie, można się pozachwycać Maryją i tak... Yy, no weź w głębie, bo to, kurczę, nie można tylko tak patrzeć powierzchownie, nie tylko żeby tak... Yy, relacja z Bogiem i z Maryją to nie jest tylko tak, że my się, nie wiem, uczymy jakiejś formuły czy czegoś, no wejdźmy w taką miłość. No to, to, to chodzi, nie? To, to, to. No, y, tutaj nie mam drzewa, mam krzak. Ale też was ten krzak bardzo serdecznie pozdrawia. A ja was błogosławię. Zapraszam na dziewiętnastego maja, na jutro już coś o Duchu Świętym będzie. Wy tam już pewnie wiecie, bo tam litania cała dostępna już jest od dawna, więc sobie można czytać. Ale nie wiecie, co tam się dowiecie na tym filmiku, więc jutro się dowiecie. Oglądajcie, subskrybujcie, lubcie, polecajcie, komentujcie, co tam chcecie, aby Ewangelia niosła się dalej na wszystkie krańce świata. Błogosławię w imię Ojca i Syna, tego Jezusa właśnie, Ducha Świętego. Amen. Ave Maria.